Cześć, witajcie w kolejnym filmie z serii modyfikacje do gry omsi. Dziś chciałem Wam zaprezentować ustawienia kamer dla autobusów ikarus 260.06 oraz ikarus 260.32. Zaprezentuję to oczywiście na tych dwóch pojazdach, ponieważ te ustawienia różnią się od siebie. Najpierw może zacznę od Ikarusa 260.06. Wnętrze pojazdu, widok centralnie na środkowe drzwi i widok z prawego przedniego nadkola. Kabina kierowcy przedstawia się następująco. Tutaj jest widok od razu w lewą stronę i tutaj maksymalnie w lewo i widok w prawo oraz widok na otwarte tutaj okienko, gdzie pojawiają się bilety oraz monety. I tak wyglądają kamery dla tego Ikarusa. Natomiast Ikarus w wersji 260.32, kamery dla niego wyglądają następująco. Ponieważ wnętrze się nam tutaj zmieniło, dlatego zastosowałem inne ustawienia. Kamera z tyłu, kamera na środku autobusu i kamera z przodu. Tutaj oczywiście w kabinie kierowcy kamery są takie same jak w Ikarusie 260.06. Nie było potrzeby tutaj niczego zmieniać. I jeszcze należy się małe sprostowanie odnośnie instrukcji. Dwa przyciski. Ten przycisk odpowiada za chłodzenie silnika. Jeden użytkownik mi tutaj właśnie podpowiedział, a ten przycisk odpowiada za włączenie dzwonka tylko przy otwartych drzwiach. I jeszcze Małe moje spostrzeżenie, mianowicie tutaj wskaźnik temperatury w pojeździe, jego wskazanie się nie zmienia. Musimy tutaj skorzystać ze skrótu Shift Y i wtedy mamy widoczną temperaturę dopiero tutaj. Dlatego mimo że autobus się nam nagrzewa, to wskazanie nie jest tutaj pokazywane nam, także jest to tak jakby atrapa. To by było na tyle w tym filmie, tej modyfikacji ode mnie dla Was. Mam nadzieję, że ta moja przeróbka ustawień kamer się Wam spodoba, przypadnie do gustu i z niej skorzystacie. Dziękuję za obejrzenie, cześć, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Na razie, trzymajcie się.